Elon wszystkim! Na Telegramie pojawiła się informacja o możliwości odebrania airdropu. Airdropu, który należy się tym, którzy stejkowali na przykład Atoma. Oczywiście na samym początku zapraszam Was na bloga. Znajdziecie tutaj sporo nowych informacji. Z tego, co jeszcze pamiętam, można odebrać tutaj te quizy, zrobić sobie te zadania. Jest informacja o Broker Finance i przejściu na łańcuch AVAX. Jest airdrop dla Atoma, dla sieci Cosmos właśnie Aqua. Jest najnowszy update, który pojawił się też dzisiaj, jeśli chodzi o EasyBota. Też Wam go tutaj chwilowo pokażę. Tutaj mam kilka zestawień, czyli jak sobie ten automat radzi już trzy miesiące. Mamy podsumowanie z dnia trzeciego zero ósmego, potem mamy z drugiego zero dziewiątego, no i dzisiaj też jest podsumowanie z trzeciego dziesiątego, czyli trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wygląda to w ten sposób. No i tutaj są zyski za wrzesień. To też parę osób pyta mnie ciągle, jak mi to tam idzie. No to na moim blogu znajdziecie też właśnie takie informacje. A my już przechodzimy właśnie do tematu dzisiejszego wideo. Dwie strony. Jedna to jest cosmospug kropka com airdrops. Tutaj znajdziecie airdropy, które już zostały rozdane lub które zostaną rozdane dla właśnie stejkujących w ekosystemie Cosmos. No i druga strona to bardzo podobna. Spójrzcie, tutaj jest strona tam Cosmospug, no i tutaj jest taka lista różnych rzeczy, można sobie posprawdzać, na co jesteś zakwalifikowany, a na co się nie zakwalifikowałeś. To jest taka strona podglądowa. Ogólnie ten Cosmospug też jest delegatorem do stejkowania różnych coinów. Także ja często stejkuję u nich coiny, bo chcę też wspomóc właśnie działanie tej strony. Kolejna strona to jest Cosmos Airdrops kropka i o. No i tutaj też bardzo podobna strona, można sobie tutaj sprawdzić, co jest claimable, upcoming, co jest już zarchiwizowane, no i about to jest tutaj o tej stronie. Tutaj są możliwości odebrania tokenów i też widać, że po prostu pojawiają się różne opcje. Ostatnio odbieraliśmy Rebusa, więc zobaczcie, jest między piętnastym a trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Snapshot jest opisany, co to było i później jeszcze inne informacje. Delegation, czyli minimalnie osiemdziesiąt atomów, sto osmo, sto F M O S-ów. Jeżeli klikniemy tutaj, no to przeniesie nas bezpośrednio na stronę tego airdropu. Tak to wygląda tutaj z tym rebusem. Ja jak widać tutaj odebrałem coś. Oczywiście jeszcze będę tutaj odbierać kolejne części tego airdropu. No a tutaj, jeśli chodzi właśnie o te TeriTori, no to klikamy, pojawia nam się taka strona. No i można tutaj połączyć nasz portfel, a można po prostu kliknąć i wpisać adres, zobaczyć, czy się tutaj kwalifikujecie na ten airdrop. Następnie możemy tutaj przeczytać, że tego airdropa możemy stakeować. Stakeować go możemy tutaj na tej stronie. Zresztą oni też tutaj, zobaczcie, piszą, że można stakeować Tori z Cosmos Pugiem, z tym delegatorem. Są też podane informacje tutaj z Twittera, także bardzo ciekawa strona do podglądania właśnie tych wszystkich airdropów. Dajcie znać w komentarzach, czy znaliście tą stronę. Przechodzimy na tą stronę explorer teritori kropka com i staking. Pojawi nam się taka strona. Tutaj oczywiście należy stworzyć portfel, czyli klikacie najpierw tu, dajecie import address albo dajecie accounts i jak klikniecie te accounts, tworzycie tutaj nowy portfel, dajecie connect wallet, wybieracie oczywiście Keplera, dajecie next, dajecie sobie nazwę. Ja już to zrobiłem, także tutaj nie będę tego więcej robić. Później idziemy w staking, no i wybieramy sobie tutaj tego delegatora. Jeszcze raz tutaj Wam przejdę, tutaj mamy accounts, ja to mam te konto TeriTori, staking, no i tutaj szukamy delegatora, który nas interesuje. Cosmos Puga tutaj na przykład znajdziemy, później dajemy delegate i można wydelegować te nasze tokeny Tori. Ogólnie tutaj na tej stronie jeszcze, jeśli przejdziemy w zakładkę airdrop, no to zobaczcie, tutaj macie opcję odbierz, zastejkuj, głosuj, L P coming, no i później tutaj pojawiają się różne tego typu rzeczy. Nas najbardziej interesuje blog, tu można przeczytać, czym jest ten projekt, no i tutaj claimowanie najpierw i później stake, czyli przeniesie nas na tą stronę, którą Wam pokazałem wcześniej. Wszystko jest legit, można odebrać airdrop. Po odebraniu airdropu pojawi Wam się też taka informacja i od razu zobaczcie, jest tutaj stake Tori, claim other, no i provi-, provide liquidity, to jest coming soon, czyli planują liquidity na Osmosis.
No i tutaj są jeszcze vote on proposal. Zobaczymy, czy tutaj coś można głosować. W ogóle wszystko dzieje się na tej stronie. Nie ma żadnego głosowania. No to dajemy stake Tori. Tu oczywiście, jeśli ktoś nie ma z Was konta, to musi te konto stworzyć. I szukamy tego Cosmospug, cyk. Klikamy. Ja mam sto czterdzieści sześć sztuk tego Tori. sto czterdzieści pięć sztuk zastejkujemy. I wtedy zostawię sobie coś na opłaty. Zobaczymy, ile tu jest opłat. E, jakieś drobne, także można tutaj więcej w ten staking wrzucić. Wrzucamy w staking, czekamy, aż to zostanie zatwierdzone. No i nasz airdrop, darmowe siano, pracuje już wtedy dla nas. Jest, jest congratulation complete. Można to odświeżyć. I tutaj u góry pojawi nam się, że mamy zastejkowane właśnie to Tori u kogoś z delegatorów. Gdzie to tutaj Wam znajdę? Zobaczcie, w ogóle tutaj mamy Marek Assets, mamy ilość Tori, które jest dostępne. W stakingu mamy sto czterdzieści pięć, już tutaj jakieś rewards nam naliczyło. Tutaj tak samo mamy dostęp do tego Cosmospug, Delegate, Redelegate, no i Unbonding. Jeśli w to klikniemy, to nic się nie dzieje. Można dać w ogóle tutaj receive, send, czyli to wszystko działa tak jakby portfel Keplr. Jeśli chcemy dorzucić tutaj do tego delegatora, klikamy tu delegate, wrzucamy jeszcze jeden i pół sztuki. W moim wypadku zatwierdzam to, no i niech to się stejkuje całe. Jeszcze sprawdzę kolejne adresy, które mam, czy się kwalifikuje tutaj na odebranie tego airdropu. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą szybką informację. Macie wytłumaczone, jak odebrać airdropa, co zrobić, aby tutaj stworzyć konto, no i jak go później zastejkować. Dajcie znać w komentarzach, czy odebraliście airdropa, czy znaliście stronę Cosmospug, czyli tą, którą pokazywałem na Telegramie, i czy znaliście tą stronę właśnie Cosmos Airdrop kropka i o. To takie pomoce tutaj dydaktyczne dla Was. Zostawcie suba, kliknijcie łapeczkę, dzwoneczek, no i lecimy z tymi materiałami. Hej!